Witajcie, moi drodzy. Zapewne widzieliście kilka moich materiałów z Marten trzeciego Rajdu Strzelińskiego. To fantastyczna impreza, fantastyczni ludzie, bardzo ciekawe odcinki specjalne, trudne odcinki specjalne i trochę materiałów udało mi się dla Was przygotować, trochę wywiadów udało mi się przygotować dla Was, specjalnie dla Was podczas tegorocznego rajdu. Być może nie odkryciem, ale pewną rzeczą, której być może brakowało też na naszym kanale, są wywiady przeprowadzane z zawodnikami, ale w środowisku ich pracy, czyli w samochodzie rajdowym. Takie wywiady specjalnie dla Was przygotowałem i na sam początek zapraszam Was na wywiad z Jackiem Sobczakiem, w jakże niezwykłym, jakże szybkim Porsche, który także był obecny podczas Marten trzeciego Rajdu Strzelińskiego, który woził ludzi po trasie odcinka specjalnego, odcinków specjalnych, bawił, cieszył i chciałem z Jackiem i udało mi się z Jackiem porozmawiać o jego miejscu pracy, o tym, jak jest w Porsche, jakie są jego wady, jakie są też zalety tego pojazdu, niewątpliwe. I chciałbym, żebyście tego wywiadu i posłuchali, ale także ten wywiad oglądali tylko i wyłącznie w odcinku specjalnym. Zapraszam Was serdecznie. Wywiad troszeczkę nietypowy z Jackiem Sobczakiem, z twojego miejsca pracy tak naprawdę, czyli z Porsche 911. Wymarzone miejsce pracy chyba, prawda?
No to jest auto, które sprawia naprawdę dużo przyjemności w jeździe. Jest dość wymagające, aczkolwiek ja już powoli się z nim tak naprawdę można powiedzieć, że zaczynam się bawić. Nawet takie momenty, kiedy stawia to auto na piątym biegu, gdzieś tam leci bokiem, w ogóle przestaje mnie przerażać. Może jest to złudne, ale po prostu dla mnie już to auto, już praktycznie byliśmy w tylu sytuacjach, że staje się bardzo to przewidywalne.
No możesz opowiedzieć wszystkim kibicom, wszystkim tym, którzy będą oglądali nasz wywiad, troszeczkę o tym, jak się pracuje w Porsche i jak ta praca wygląda, o tak, od kuchni.
Przede wszystkim w stosunku do innych aut jest, jak widzicie, tutaj bardzo ciasno. Strasznie na początek miałem problem, żeby z widocznością w tym aucie. Jednak jest to dość dziwne auto pod tym względem, że nie można usiąść wysoko, dlatego że głową uderzam w rury od klatki. A jak usiądę nisko, to praktycznie po bokach jedyne co widzę, to widzę te błotniki wybrzuszone, w których są światła. I no, trzeba po prostu nabrać takiego wyczucia, gdzie jest przód tego samochodu, bo on jest dość dziwnie i przez to, że ten samochód ma silnik z tyłu, dość dziwnie on skręca. Tak, trzeba się z tym oswoić. Z początku mieliśmy problemy z oryginalnym wyświetlaczem. Dzięki tutaj wsparciu firmy EcuMaster dostaliśmy nowy wyświetlacz. Jest on dużo większy. Przede wszystkim my, pokażę Wam, jedziemy tutaj, mamy tam wszystkie parametry. W momencie, kiedy jedziemy na takim trybie rajdowym, to jak widać wyświetlacz od zmiany biegów, o, zaraz ten bieg nie będzie chciał nam wejść, ale w każdym, o, widać, Jest bardzo duży i bardzo jest to czytelne. Z początku mieliśmy problem, jako że ten samochód strasznie nabiera prędkości i też są bardzo mocne hamowania. Miałem problem z dobijaniem biegów. W tej chwili dużo lepiej to wygląda, dużo lepiej to widać.
Spory wyświetlacz, czy komfortowo się czujesz za kierownicą? Czy tego miejsca jest odpowiednio dużo, bo czasami trzeba bardzo szybko tą kierownicą kręcić.
Znaczy powiem tak, pracowaliśmy z fotelami różnymi, z miejscem za kierownicą. W tej chwili bez problemu mogę pełną kontrę założyć, nie podpieram się łokciami, z tym był największy problem. A jeżeli chodzi o miejsce za kierownicą, ja już się po prostu do tego przyzwyczaiłem, że on jest trochę klaustrofobiczny, ten samochód. Powiem szczerze, ja już tego w ogóle nie zauważam. Dla mnie jest tak, jak powinno być. Ja już w tej chwili czuję się po prostu jak u siebie w domu. Dużą przyjemność sprawia, mówię, właśnie gdzieś tam polecieć bokiem tym autem, czy te takie kosmiczne hamowania. I wiadomo, pierwsze metry zawsze po jakimś czasie w tym aucie są trochę dziwne, trochę przerażające, ale po czasie ten feeling naprawdę łatwo złapać w tym samochodzie i można bezpiecznie z dużymi prędkościami się przemieszczać.
Mnogość przycisków masz tutaj w domu. Opowiedz coś o tych przyciskach. Cóż się nimi robi, jak steruje się pracą samochodu?
Znaczy tu mamy główny wyłącznik prądu elektroniczny, hebel od zapłonu. To jest głównie to, czym my manipulujemy, czyli włączamy, wyłączamy zapłon. Jeżeli chodzi o tutaj ze starego wyświetlacza różne tryby pracy, w tej chwili przenieśliśmy je na kierownicę. Jeżeli chodzi o te trzy, to jest wyświetlanie starego wyświetlacza. Jeżeli chodzi o Moteka, my w tej chwili przeszliśmy, mówię, na EcuMastera. Jestem zadowolony, że zmieniłem ten wyświetlacz, dużo lepiej na nim widać, dużo fajniej się jedzie z tym wyświetlaczem. Jeżeli chodzi o ten hebelek, to jest wentylator, trzy biegi, znaczy wyłączony i dwa biegi, światła. No i tutaj jest od regulacji nawiewu. Albo mamy nawiew na szybę w momencie, kiedy pada, a w momencie, kiedy mamy takie warunki jak w tej chwili, jest to nawiew tutaj do środka na kabinę. Tu jest dosyć ciekawa rzecz, jak na samochód rajdowy, nie wiem, czy będzie widać, to jest przełącznik od systemu ABS, tu jest motor sportowy ABS. Niektórzy mówią, że to świętokradztwo. Ja uważam, że w przypadku tego samochodu jest to naprawdę niesamowite rozwiązanie. Mamy kilka różnych map, łącznie z tym, że mamy jakąś tam customową mapę na takie brudne nawierzchnie. Ogólnie poruszamy się na suchym w granicach 7-8 programu, na deszczu 3-4 i po prostu czuć różnicę. Dzisiaj na początek wyjechałem, jako że mieliśmy auto po rajdzie świdnickim na programie na deszcz, no to po asfalcie się nie dało tym autem hamować. No i tak po kolei tu jeszcze mamy wentylatory, jeżeli chodzi o chłodzenie z przodu chłodnic, mamy tryb automatyczny, wyłączony albo stale załączony. Światło przeciwmgielne, no i awaryjny. Tutaj mamy włącznik od systemu gaśniczego mam nadzieję, że nigdy nie będę musiał w tym aucie tego używać. Jeżeli chodzi o kierownicę, mamy zmianę trybów na wyświetlaczu, reset wszystkich alarmów z tej strony. I tyle. No tak poza tym jest to auto, które bazuje na cupowym Porsche, więc wszystko wygląda tak jak w cupowym 997 Cup. Także no auto, jeżeli chodzi o skrzynię biegów, wiadomo, jest to skrzynia sekwencyjna, sześciobiegowa Hullinger, tam 225, zależy od warunków, też nie wiem od czego, raz 225, 227, takie prędkości udaje się tym autem uzyskać. Dwuobwodowy hamulec ręczny, przy ABS-ie on jest wymagany taki. No i tyle, no i tu pokrótce tak to wygląda u nas w środku.
Tak wygląda w tym samochodzie, wygląda bardzo ciekawie. A czy jest głośno w tym samochodzie?
Że powiem tak, no na dojazdówkach nie da się tego auta <laughs> wysłuchać. To odgłosy ze skrzyni biegów, która tutaj znajduje się zaraz za nami, czy też z wydechu są po prostu, to jest tak głośno, że ciężko skupić się, trzeba jeździć w słuchawkach dojazdowych albo w kasku. No, największy problem na dojazdówkach z tym autem mamy taki, że nie ma gdzie odłożyć kasków. Tu nie ma możliwości ani z tyłu ich odłożyć, ani do bagażnika, wszystko jest zabudowane.
Tak nawet nie można ich przełożyć przez fotele, prawda?
No tutaj jest właśnie dlatego tak mało miejsca, że tych kasków nie mamy gdzie odłożyć i tak z Michałem opracowaliśmy taki system, że swój kask wkłada pod nogi, mój na kolana, na kask kartę i tak sobie jedziemy. Ale to mówię, to są takie rzeczy, że uważam, że w takim aucie, które nawet na jakimś małym autku miejskim bazuje, jest dużo więcej miejsca, dużo bardziej funkcjonalne, jeżeli chodzi o rajdówkę. No tak samo tutaj z zapasami. Mieścimy tylko jedno koło zapasowe. No już po nauczce, po tarmaku w tamtym roku wozimy duży lewarek i wozimy duży klucz do odkręcania kół.
Tak, jak pokazuje historia, czasami to się po prostu przydaje.
No niestety nas to boleśnie nauczyło. <laughs> Mieliśmy chyba 40 parę sekund przewagi nad drugim. Złapaliśmy kapcia i po prostu nie byliśmy w stanie zmienić. Połamaliśmy kilka kluczy i od tego momentu wozimy taki klucz, że moglibyśmy koła w tirach zmieniać.
No dobrze, dobrze. Czy mogę mieć ostatnią prośbę od naszych widzów? Czy możemy uruchomić Porsche?
Tak. Nie ma problemu. Już w tej chwili ciśnienie oleju jest napompowane, także robimy. No wolne obroty ma na poziomie 2000. Jak widać, silnik momentalnie się dokręca. On tam, my go kręcimy w granicach 8,5 tysiąca obrotów.
Świetnie. Jacku, bardzo dziękuję Ci za przedstawienie swojego miejsca pracy. Było fantastycznie. Śliczne dzięki od wszystkich słuchaczy i widzów.
Ja dziękuję bardzo również. Mówię, my tutaj ta impreza, mieliśmy przed chwilą taki moment, że podszedł do nas ojciec Dorotki, pogadaliśmy z nim chwilę i powiem szczerze, jak będzie jakakolwiek taka inna inicjatywa, żeby móc pomóc takim dzieciom jak Dorotka, to my za każdym razem będziemy za.
Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o 17:00. Do usłyszenia. Karol Ferenc.